Głowa kobiety, Polonia, Jadwiga, Głowa kobiety w wianku, Wanda czy Babka. W dzisiejszym odcinku przybliżę Wam historię tej monety. Cześć, witajcie na kanale Polski Kolekcjoner. A dzisiaj przedstawię Wam historię tej monety. Jest to moneta obiegowa w nominałach dwa, pięć, dziesięć złotych w drugiej Rzeczpospolitej. I teraz do samej historii. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku ogłoszono konkurs na złotą monetę. Pierwsze miejsce zajął projekt Zofii Trzcińskiej-Kamińskiej Chrobry, która nie weszła do obiegu, ponieważ bano się, że ludzie ją będą wyławiać z obiegu i przetapiać. Lecz drugie miejsce zajął, zajął projekt Antoniego Majewskiego, Madejewskiego, przepraszam, który umieścił na monecie Miss Polski Janinę Żółtkowską, którą jeszcze przed wojną spotkał. I teraz odpowiem na pytanie. Głowa kobiety, Polonia, kobieta w wianku, Wanda, Jadwiga czy Babka? Dla, dla amatora występują dwie nazwy: głowa kobiety i głowa kobiety w wianku, więc te odrzucamy. Jadwiga. Ta nazwa funkcjonuje może dlatego, że Madejewski zaprojektował sarkofag dla y, królowej Jadwigi, lecz z koroną, a tu jest chustą. Polonia. Jest to jedna z dwóch właściwych nazw.
Ponieważ miała symbolizować odradzającą się Polskę. Bo na monecie widać kłosy i koniczyny trzy, które, koniczynę trzylistną, która ma symbolizować szczęście. Ale zapytacie, czemu trzy, a nie cztery? Ponieważ te koniczyny symbolizują Trójcę Świętą, a kłosy wieczne szczęście. Tak samo. I jeszcze jest Wanda. Jest to nazwa, yy, ponieważ była legenda o Wandzie, która nie chciała Niemca, ale no, Polacy chcieli dla kogoś wielkiego, tak samo jak, jak dla Jadwigi i Wandy, a Wandzie umieścić ją na monecie, ale im to nie wyszło. Więc to by chyba było na tyle w tym odcinku. Taka krótka historia tej monety. Więc dziękuję za oglądanie i cześć.